Karolina, który występ w programie będzie dla ciebie tym najważniejszym?
Nie wiem, czy, czy łatwo mi odpowiedzieć na pytanie, który najważniejszym, ale na pewno trudnym i na pewno na długo zapamiętalnym będzie ten z Kasią Dereń. Wrócę do tej bitwy, bo to była dla mnie wyjątkowa sytuacja, bo mi bardzo bliska osoba też i, i cudowna wokalistka, więc tego zapamiętam chyba najbardziej tak naprawdę. Wiadomo, że oczywiście finał y, <laughs> rozwalił mi na razie głowę, więc wybaczcie, że nie skupię myśli tak jak powinnam, ale no to, to też było trudne, ale chyba jakby na chwilę obecną, nie, nie, przepraszam, nie, nie skupię myśli, żeby odpowiedzieć ci dokładnie na to pytanie, wybacz.
Okej, a jak myślisz, dlaczego Kasia Dereń wybrała cię do bitwy?
<laughs>
Jest twoją przyjaciółką. Po co taka rywalizacja pomiędzy wami?
Mm, ja bym chciała chyba, żebyś zapytał to pytanie Kasi, nie mnie. <laughs> Tak wybrnę.
Czyli nie rozmawiałeś z nim na ten temat? A byłaś lekko zdziwiona?
Yy, yy, ja myślę, że może to też było jakieś pewnego rodzaju wyzwanie, które, które chciała podjąć i ja podjęłabym podobną decyzję. Tak myślę.
Ale nogi się trochę ugięły.
Oj, ugięły się i to na maksa, bo uważam, że Kasia Dereń to jest jedna z lepszych wokalistek w tym kraju, więc e, gdybym była na jej miejscu, może też pomyślałabym sobie, że fajnie, e, moje, mnie fajnie byłoby zmierzyć się z takim wokalem. Także szanuję jej wybór i, i, i doceniam. <laughs>
Jakie emocje towarzyszyły ci podczas finału?
Dzisiaj, no dzisiaj y, finał pełen zaskoczeń naprawdę, bo, y, bo y, oczywiście rozmawialiśmy tutaj w naszej czwórce o tym, jak może potoczyć się sytuacja. Zakładaliśmy wiele scenariuszy y, i, i za każdym razem to był jakiś kolejny szok. Bardzo się cieszę, bo uważam, że, że Magda to jest wspaniała wokalistka i należy jej się ta nagroda bardzo. Także bardzo się cieszę. No emocje duże, więc przepraszam, że jeszcze mówię w chaosie, ale ciężko mi się skupić. <laughs>
A jaką miałaś intuicję rano? Jak oceniałaś swoje szanse na wygraną?
Y, szczerze powiedziawszy, liczyłam na to, że znajdę się w finale.
Hmm?
Y, Ale może przez to, że faktycznie, o czym Magda wspomniała, że ma bardzo mało wiary w siebie i ostatnio miała też trudny czas i wspominała cały czas o tym, że nie, nie dopuszcza e, do myśli, że, że będzie w finale. Zaczęłam sama w to wierzyć i myślałam, że będzie trochę inny układ, owszem. E, ale w trakcie programu i z każdym kolejnym wykonem pomyślałam, okej, to dzisiaj Magda nas naprawdę zaskoczy. Także i tak się stało.
Jakie plany na przyszłość? Kiedy wydajesz płytę? Bo jest gotowa.
E, tak, płyta jest gotowa, e, płytę wydaję w marcu, e, już się nie mogę doczekać i bardzo się cieszę, że niedługo Państwo również to zobaczą. Płytę nagrywałam w Berlinie z muzykami też stamtąd, e, to będzie naprawdę kawał dobrej muzy, e, polecam Państwu serdecznie, e, bo soul w Polsce jednak też e, może się przydarzyć i taka będzie ta płyta.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję pięknie.